Zrobimy coś. Jedynie kradny pachy.
Co?
Co? Jajca! Dobra, tymczasem tak na poważnie, ja chcę być idiotą. Ostatnio nagrywaliśmy odcinek z
Wjeba robotów.
Już we wtorek 14 kawałków chrupiącego kurczaka tylko 14,95.
A wiedziałem, ty wredna pi...
Przerywamy nadawanie tego filmu.
SS Man.
Świnka Peppa.
Co?
I like trains.
Jezus, to nagranie trwa 40 lat. Takiej muzyki to można słuchać, nie jakieś Radio SK.
Radio SK.
Nie.
Nie. Nie.
Ja muszę się napić. What the fuck? Pamiętajcie, pijcie.
Jebzidy.
I dobrze! Normalnie już mogę się spodziewać czystego chaosu. I dlatego zawsze powinienem robić
Dosłownie.
Przerywamy emisję z powodów technicznych.
Zawsze kiedy nagrywam, to muszę się jąkać. Z gównem, wymiocinami i z denaturatem. Teraz plaskaczem w mordę.
Został zapatrzony ten chłopiec w szpitalu, rany poszywane, następnie trafił do szpitala psychiatrycznego. Tutaj policja złożyła wniosek, aby poddać tego młodego człowieka obserwacji psychiatrycznej.
Wygląda na to, że to koniec.